Spojrzeliśmy na aspekt AI w sztuce z dwóch perspektyw. Po pierwsze wiary, że ona jest w stanie być narzędziem dla artystów, ale także dla laików o bardzo szerokiej perspektywie intelektualnej, artystycznej do tego, by wyrażać siebie, ale też zagrożeniem, bo w końcu to może być też tak, że staniemy się, tak jak jeden ze śródtytułów tej wystawy mówi, HOMO CAT, czyli tym zjawiskiem, w którym koty, jak obserwujemy dzisiaj w domu, im się wydaje, tak przynajmniej zakładamy, że one mają samoświadomość, że zarządzają rzeczywistością, a może być tak, że to sztuczna inteligencja będzie kierowała procesami, których po pierwsze nie dostrzeżemy, a po drugie nawet gdybyśmy dostrzegali, to nie będziemy w stanie ich rozumieć.
Mamy dzisiaj, prezentujemy pracę czwórki artystów, młodych, ale bardzo już dojrzałych i to warto podkreślić. Marta Prabucka, Kacper Biela, Patrycja Cichosz i Mateusz Lęglik. Właściwie całą tą czwórkę cechuje też to, że są bardzo interdyscyplinarni w swojej twórczości. Akurat dzisiaj skupiamy się rzeczywiście na sferze malarskiej, natomiast właściwie każdy z nich operuje w wielu aspektach sztuki, między innymi animacjach, grafikach, no i malarstwie.
Ja ze sztucznej inteligencji korzystam jako z narzędzia, bardzo pomocnego zresztą. I ona mi służy w taki ciekawy sposób, bo ja w swojej sztuce tak od zawsze w zasadzie głównie do tego dążę, żeby uzyskać jakiś klimat, atmosferę. No jakby to jest coś, co ścigam u siebie na obrazach czy animacjach. Posługuję się nią po to, żeby odkrywać jakieś wzory ze swojej pamięci, których fizycznie nie mam, a które mogę dzięki tej sztucznej inteligencji mieć.
Moim zdaniem to też jest narzędzie, no, które nie ma jakby wartości, jeżeli jest zostawione samo sobie, no tylko jakby twórca nadaje wartość temu konkretnemu narzędziu.
Dla nas wspieranie młodych artystów, w ogóle wspieranie sztuki, bycie mecenasem jest bardzo ważne. Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna ma nawet nagrodę Muzę Gromana, która odznacza biznes, który inwestuje w kulturę. Henryk Grohman, nasz wielki patron, jako fabrykant był wielkim mecenasem sztuki w Łodzi. My to doceniamy i trochę tak naprawdę kultywujemy.